Witam wszystkich w pracowni szycia artystycznego Mariya Figurska. Niedawno był strój dla mamy z gronostaja, dzisiaj jest dla córeczki. Piękny malinowy kolor. Guz oczywiście nawiązujący do mamy, tylko z jednym kamieniem. Od środka nasz gronostaj wygląda tak. Częściowo jest sukno wełniane. Pewnie historycznie też tak było robione. Tego możemy się tylko domyślać. Zapraszam do pracowni szycia artystycznego Mariya Figurska. Jeśli ktoś by chciał piękne guzy, to zapraszam do malakuznia.pl. Rafał wykonuje nie tylko guzy, robi siodła, różne rzeczy na zamówienie. Zapraszam, pracownia szycia artystycznego Mariya Figurska.